Dominik Durny dla MMA Rocks, ze mną jest Anzor Azhiev przed galą KSW 33, na której zmierzysz się z Vaso Bakocewiczem. Od tego zacznijmy, jesteśmy po ważeniu. Co ty powiedziałeś do Vaso, albo Vaso do ciebie w trakcie ważenia, bo tam nie do końca było widać, kto co mówił.
Bo nic nie mówiliśmy, tak wiesz, kiwaliśmy głowami i także nie było tam jakichś żadnych słów używanych.
Nie było żadnych słów, to w takim momencie z jakiego powodu tak zawrzało, że aż odepchnąłeś Vaso?
Z tych wywiadów tam coś tam ja słyszałem, że on jakieś głupoty gadał. Sam nie obejrzałem tego filmika, ale coś tam moi koledzy mówili, że jakieś głupoty gadał i to wiesz, nakręciło mi.
Działają właśnie na ciebie takie teksty, które no wiadomo, znamy wszyscy Vaso, wiemy, że on właśnie bardzo lubi podkręcać atmosferę przed walką. Sam zresztą kilka, nie, z miesiąc temu wrzuciłeś filmik, w którym mówiłeś, że Vaso może sobie mówić, nie potrzebujesz karabinów w klatce, bo twoje ręce to są karabiny i że nie będziesz komentował jego wypowiedzi, bo sobie poradzisz w klatce, ale teraz jednak zawrzało.
Ale to było tak, że Vaso chyba chciał tego, nie? I ja dałem to, co on chciał, bo Vaso zawsze sam tak zachował się, ale to albo on, albo ja. Ja to wiesz, tak sam zacząłem.
No właśnie, albo on, albo ty. To powiedz, co Vaso ma takiego, czego ty nie masz?
Jeżeli chodzi o umiejętnościach, bo ja nie chcę teraz mówić, ja mam coś tam lepszy, bo ja mam, naprawdę, ja mam szansę tą walkę wygrać, 100% mam szansę wygrać, ale ja zawsze mówię, że bo to jest MMA, nie? I to zależy od szczęścia. I to jest tak, że jeden cios albo jakiś tam błęd i głupie i przez poddanie albo przez knockout można przegrać tę walkę.
No właśnie.
Ale jeżeli chodzi o umiejętności, to ja mam wszystko, bo Vaso też nie, też tam coś, jakieś zapasy uchodzi, w stójce też bije się, też solidny zawodnik, ale że nie taki, jak on tam się pokazuje.
No właśnie, tak patrząc na te jego ostatnie walki, czy z Kornikiem, czy z Maćkiem Jewtuszką, no to były bardzo, bardzo wyrównane pojedynki. Czy tam dostrzegłeś właśnie coś takiego, co zdradzałoby bardzo, no obaj lubicie taki, nazwijmy to, dynamiczny styl walki. Czy myślisz, że którego z was może to zgubić, właśnie takie podejście do walki?
Bo bardzo chciałbym, żeby Vaso zgubił się i postaram się, że <laughs> tak zrobić. Ja mam swój konkretny plan. Zależy, jeżeli chodzi o stójce, jeżeli chodzi o parter, jeżeli chodzi o zapasy, bo ja mam konkretny plan na Vaso i naprawdę jestem dobrze przygotowany. Także Zrobię wszystko, dam siebie wszystko i bardzo, bardzo chciałbym i mam nadzieję, że jak Bóg da, to ważne, to najważniejsze, jak Bóg da, to ja wygram, jak nie, to niestety. To wszystkie zwycięstwo od Boga jest.
No właśnie, powiedziałeś o tym, że jesteś bardzo dobrze przygotowany do tej walki. Do poprzednich starć przygotowywałeś się w innym klubie. Teraz to jest pierwsza twoja walka, do którego przygotowania spędziłeś całe WCA Fight Team. To powiedz, czym różniły się przygotowania do tej walki właśnie w WCA od tych, które miałeś w wcześniejszym klubie?
Bo jeżeli chodzi o wcześniejsze kluby też, to nie jest tak, że ja nie był zadowolony przygotowaniami albo trenerami, bo to nie jest tak, bo teraz trochę więcej robiliśmy sparingi, trochę więcej szybkości robiliśmy, trochę więcej tarczy robiliśmy. Jakoś coś tam pozmieniało, ale tak dużej różnicy nie ma. Jedyne, że co, że bardziej podszedłem do tej walki z zimną głową i mam konkretny plan i dobrze zrobiłem wagi. Tak jak mówiłem, że miałem dużo sparingów, miałem różnych sparring partnerów i tak, i myślę, że to starczy.
No właśnie, mówisz tutaj o zimnej głowie, o podejściu z taką zimną głową. Nie boisz się trochę, że Vaso będzie prowokował w ringu, w klatce, że będzie tutaj starał się ciebie wyprowadzić z równowagi, właśnie, że te emocje takie w trakcie walki trochę że będą mogły cię ponieść, no bo wiemy, że jesteś bardzo żywiołowym zawodnikiem.
<laughs> Ale coś tam myślę, że on będzie robił, ale to ja mam swój konkretny plan. Jeżeli coś tam nie tak pójdzie, no to ja nie wiem, co ja powiem, bo ja nie wiem, bo trzeba po prostu poczekać do jutra, ale teraz jeżeli chodzi o to położenie, ja myślę, że ja będę robił swoje tylko swoje, bo ja mam konkretny plan pod niego, że i w stójce, i w parterze, że ja nie będzie, jeżeli coś wychodziło w stójce, to przejdziemy do parteru. Parterze coś nie przychodzi, będziemy męczyć klinczem zapasami, to łokciami, bo łokcie też są. I także ja, tak mówiłem, super jestem przygotowany, trzeba po prostu wyjść z zimną głową i wygrać tę walkę, nie? A jak nie, to co? To wracamy, to od razu jutro i zaczynamy trenować.
Przed chwilą, jak mówiłeś o łokciach, to uśmiechnąłeś się od ucha do ucha. Czy rzeczywiście aż tak cię cieszy ten aspekt, że został wprowadzony?
<laughs> Bo nie, bo to też łokci mają swoje plusy, minusy, nie? Jak ty jesteś z góry, to plusy, jak jesteś z dołu, to nie, nie? To jest minus, ale to dobrze, dobrze, bo jest tak, że jest szansa, jak na przykład pierwsza, druga rundę przegrywasz, w trzeciej rundzie możesz wygrać. I tak samo wygrywasz pierwszą, drugą rundę, w trzeciej rundzie dostajesz łokieć, możesz przegrać.
I te swoje plusy, minusy są, ale dla zapaśników to dobrze.
Mówiliśmy przed chwilą o tym, że Vaso dużo, dużo gada przed walką, że ty też właśnie nie oglądałeś do końca, ale mówiłeś. Z tego co wiem, to spotkaliście się w windzie wczoraj. I co, powiedz, jak przebiegało to spotkanie? Czy tam Vaso też był taki, znaczy też mówił różne rzeczy do ciebie, czy raczej tak po przyjaciel, znaczy spotkaliście się na normalnej stopie?
Bo ja, jeżeli chodzi o angielski, to ja mam słaby, nie? To jest, że może powiedzieć, że zero. Bo pierwsze, co Vaso zrobił, to podszedł, podał rękę. Jeżeli on gada takie głupoty, on jest taki nastawiony na walkę, to po co podawać rękę i się śmiać i cześć, takie rzeczy robić, nie? Jeżeli się tak zachowuje, to trzeba do końca, jak nie, to ja nie wiem, jaki on jest. On po walce, moim zdaniem, jak spotkał się ze mną na ulicy gdzieś tu, to on od razu, że nie wiem, do tyłu i...
Zastanawiasz się nad, no jesteś w dość trudnej sytuacji teraz aktualnie, jesteś po porażce, ta dywizja tutaj się nam mniej więcej kształtuje, będziemy mieli teraz walkę o pas. Zastanawiasz się trochę nad tym, co by się działo, gdybyś przegrał w tej walce? Myślisz o tym w ogóle gdzieś z tyłu głowy, masz takie podejście?
Nie mam coś takiego, bo ja bardzo chcę wygrać i mam nadzieję, że inshallah ja wygram tą walkę. A jak przegram, to co? Tak Bóg chciał. To nie koniec. To będziemy dalej trenować.
W takiej gazetce KSW przed galą zawsze są zapowiedzi pojedynków. Tam jest takie zdanie o tym, że kiedy wiemy wszyscy, że zawodnicy z Czeczenii, zawodnicy z Bałkanów są niesamowicie eksplozywni i właśnie dynamiczni i kiedy do jednej walki wsadzi się zawodnika z Czeczenii, zawodnika z Bałkanów, to możemy być pewni, że to będą niesamowite fajerwerki. Czy ty możesz potwierdzić, że niezależnie od tego, jak ten pojedynek się potoczy, no na pewno będzie to coś, czego kibice nie zapomną na długo?
Bo ja też nie mogę teraz powiedzieć, że coś takiego będzie, <laughs> ale jak nie skończy się walka pierwsza albo w drugiej rundzie, to na pewno fajna walka będzie. Bo na pewno, bo Vaso też lubi takie, ma swoje fajne akcje, bo ja też ma i tak samo jak mówiliście, to dynamicznie walczymy i to na pewno bardzo, bardzo fajna walka będzie z tego. Jeżeli ktoś nie wygra z nas w pierwszej rundzie, a mam nadzieję, że to ja wygram tą walkę <laughs> przed czasem.
Dobrze, dziękuję ci bardzo, oczywiście życzę powodzenia i dobrej walki.